Dzień dobry, <clears throat> witam pana, Państwa doktor Stent. Dzisiaj chciałbym powiedzieć kilka słów na temat tematu, który wydaje się nie mieć wiele wspólnego z kardiologią. Mianowicie chodzi o wypadanie włosów. <clears throat> Tak, czy z wypadającymi włosami należy udać się do kardiologa? Proszę Państwa, jest tak, że my w swojej codziennej praktyce klinicznej nie zwracamy uwagi na to, czy pacjentom wypadają, nasiliło się wypadanie włosów, czy też nie. I pacjenci nam też niechętnie o tym mówią. A wynika to z tego, że gdzieś w zakresie naszych zainteresowań związanych z tym, co się dzieje z pacjentem, jakie są objawy, kwestia tego, czy te włosy wypadają mniej czy bardziej intensywnie, jest naprawdę mniej, mniej istotna. Nie zwracamy kompletnie jako lekarze na to uwagi. Podobnie pacjenci często myślą, że najprawdopodobniej znaczenie ma tutaj dieta, kwestia witamin, tego właśnie generalnie jak wygląda ich styl życia, czy się wysypiają, czy nie wysypiają. I nie przychodzi im do głowy coś takiego, że właśnie wypadanie włosów może być związane ze stosowanymi lekami, chociażby kardiologicznymi. Tymczasem no, powinniśmy czasami wspólnie usiąść, zadać sobie to pytanie i zastanowić się, czy rzeczywiście jest tak, że akurat nasilone wypadanie włosów może mieć jakikolwiek związek z lekami stosowanymi, z lekami kardiologicznymi. Chciałem Państwu powiedzieć o kilku grupach leków, które mogą powodować u pacjentów wypadanie włosów. Pierwszą grupą tych leków są szeroko rozumiane leki przeciwzakrzepowe. I tutaj mam na myśli tak zwane heparyny drobnocząsteczkowe, takie leki jak warfaryna oraz tak zwane doustne nowe antykoagulanty, do których należy chociażby preparat riwaroksabanu, dabiksabanu, apiksabanu czy edoksabanu. Jeżeli chodzi o heparyny i heparyny drobnocząsteczkowe, ten problem tak naprawdę dotyczy niewielu pacjentów, ponieważ rzadko kiedy pojawiają się takie sytuacje kliniczne, że pacjenci muszą stosować te leki przeciwzakrzepowe przez okres długi, kilkumiesięczny, bowiem to najczęściej w takich obserwacjach czasowych pojawia się zwiększone wypadanie włosów. Zresztą pierwszy przypadek wypadania włosów, i to takiego dramatycznego wypadania włosów związanych z całkowitym łysieniem, został opisany niespełna dwadzieścia lat temu po dalteparynie u, u dziewczynki, u pacjentki, która miała wskazania do stosowania tego leku. Okazało się, że odstawienie tego leku spowodowało powrót owłosienia na całe szczęście, więc trzeba było spróbować wprowadzić nowy lek przeciwzakrzepowy. W przypadku warfaryny, która jest stosowana chociażby u pacjentów z migotaniem przedsionków oraz tak zwanymi metalowymi protezami zastawkowymi, albo u pacjentów, których to, bo też jest taka prawda, też spotykamy takich pacjentów, nie stać dalej na nowe leki przeciwzakrzepowe. Problem wypadania włosów pojawia się, może się pojawić około trzech miesięcy po rozpoczęciu stosowania tego, tego leku. Zatem jeżeli stosujecie Państwo czy Wasi bliscy warfarynę i zauważacie, że pojawia się no, zwiększone wypadanie włosów, tych włosów jest mniej, one są słabsze, może mieć to związek z tym stosowanym lekiem. Przy czym pytając, jakby myśląc o odsetku pacjentów, którego ten problem dotyczy, to co można znaleźć w literaturze przedmiotu, to w zasadzie pisze się o, jedn, o jednym do trzech do czterech procent pacjentów, przy czym takie skrajne sytuacje, gdzie dochodzi do całkowitego wyłysienia, są na szczęście bardzo rzadkie. W przypadku nowych leków również łysienie jest wymieniane jako jedno z potencjalnych działań ubocznych, przy czym ono jest naprawdę rzadkie i tutaj w zależności od preparatów wskazuje się na ryzyko od jednego do, do, do czterech procent. Ale co zrobić, jeżeli, jeżeli u pacjenta, który stosuje leki przeciwzakrzepowe, pojawia się wypadanie włosów? Tak naprawdę musimy się zawsze kierować wskazaniami, które doprowadziły nas do tego, że pacjent stosuje leki przeciwzakrzepowe. Jeżeli jest to ochrona pacjenta, a najczęściej tak jest, przed różnymi powikłaniami zatorowo-zakrzepowymi, to trochę nie mamy wyjścia, bowiem tak naprawdę zestawiamy wtedy na tej szali ryzyka i korzyści. Z jednej strony wypadanie włosów, a z drugiej strony na przykład zmniejszenie ryzyka udaru niedokrwiennego mózgu. Myślę, że odpowiedź w takich sytuacjach jest oczywista, co należy wybrać, natomiast to, co jest jakby dopuszczalne i co pokazuje, że może być skuteczne, jest to tak naprawdę próba zamiany jednego leku na inny lek w obrębie tej samej grupy. Na przykład jeżeli mówimy o dalteparynie czy tinzaparynie, tych lekach, heparynach drobnocząsteczkowych, które w przypadku których najwięcej mamy takich opisów związanych z łysieniem plackowatym, to skuteczne może być Może być próba zamienienia ich na enoksaparynę, przy której tego typu historii opisuje się zdecydowanie rzadziej. Jeżeli mamy na przykład opisywane, czy też występuje nam wypadanie włosów po zastosowaniu dabigatranu, możemy spróbować przestawić pacjenta na przykład na preparat rivaroxabanu. Jeżeli ktoś stosuje warfarynę, no to wtedy kolejnym krokiem może być przestawienie tego pacjenta właśnie na nowy doustny antykoagulant. No niestety są to sytuacje, w których często, nierzadko jest trudno znaleźć proste rozwiązanie. Są to sytuacje frustrujące i dla pacjenta, i dla lekarza, ale trzeba pamiętać zawsze jeszcze raz, dlaczego stosujemy ten lek i tak naprawdę trzeba się kierować głównie tym wskazaniem. Jeżeli chodzi o inne grupy leków kardiologicznych, o których Państwu chciałem powiedzieć, jeżeli chodzi o stosowanie, o, znaczy o których stosowanie może właśnie wywołać, spowodować wypadanie włosów, są to beta-blokery i tak zwane inhibitory konwertazy angiotensyny. Jeżeli chodzi o beta-blokery, praktycznie w większości preparatów opisuje się to zwiększone ryzyko wypadania włosów. Najwięcej literatury można znaleźć, jeżeli chodzi o preparat meto, metoprololu, stary lek atenolol, ale także w przypadku tych już nowszych bisoprololu, carvedilolu czy nebivololu również opisuje się sytuacje, po których dochodzi do wypadania włosów. Jeżeli Państwo stosujecie tego typu lek i zauważacie po kilku tygodniach, że dochodzi do zwiększonego wypadania włosów, naprawdę warto powiedzieć o tym lekarzowi, bo w przypadku beta-blokerów mamy możliwość zamiany nie tylko pomiędzy poszczególnymi preparatami, ale w ogóle wskoczenia na zupełnie inną grupę leków. I tak a propos innej grupy leków, o której już wspominałem, to inhibitory konwertazy angiotensyny. Jeżeli stosujecie taki preparat jak lek enalaprilu, kaptoprilu, lizinoprilu, trandolaprilu, to są leki, to są substancje, po których również można zaobserwować zwiększone wypadanie włosów i to ryzyko mamy opisane statystycznie na poziomie jednego na powiedzmy dwustu pacjentów. Zatem jeżeli stosujecie jeszcze raz te leki, pojawia się zwiększone wypadanie włosów, to wówczas może mieć to związek właśnie ze stosowaniem tychże leków. Inną grupą leków, którą często stosujemy jako, jako lekarze kardiolodzy, to są oczywiście statyny, czyli atorwastatyna i simwastatyna. W przypadku tych leków również opisuje się zwiększone ryzyko wypadania włosów. Wówczas sytuacja jest też względnie prosta, jeżeli chodzi o praktykę kliniczną, bo możemy zamienić preparat statyny na zupełnie inny, bądź zastosować lek z zupełnie innej grupy. Zresztą jeżeli chodzi o leki na, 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 na obniżanie poziomu cholesterolu, to między innymi we wpisach na portalu Akademia Pacjenta znajdziecie Państwo wiele dodatkowych informacji na ten temat. Podsumowując, Jeżeli jesteście pacjentami kardiologicznymi i stosujecie różne leki, chociażby z tych wspomnianych grup, i gdzieś po drodze zauważyliście, że dochodzi do zaburzenia jakości waszych włosów, że te włosy wypadają, są bardziej rzadsze, przejrzyjcie proszę te leki, które stosujecie i zastanówcie się wspólnie ze swoim lekarzem prowadzącym, czy to być może któryś z tych preparatów nie powoduje właśnie zwiększonego wypadania włosów. Oczywiście sytuacje nie są, nie są proste, ponieważ wielu z Państwa stosuje leki z różnych innych grup. Stosujecie doraźnie różnego rodzaju leki, preparaty ibuprofenu, niektórych innych leków przeciwzapalnych, preparat allopurinolu na obniżenie kwasu moczowego, niektóre antybiotyki. No są to też leki, które mogą powodować zwiększone wypadanie włosów. A do tego, jeżeli właśnie weźmiemy tak zwany styl życia, tak, kwestię jakości naszej diety i generalnie tego, jak dbamy o swoje zdrowie, to tych czynników, które mogą przyczynić się do wypadania włosów, jest całe mnóstwo. Ale pamiętajcie o tym, jako pacjenci kardiologiczni, bądźcie świadomi tego, że niektóre leki mogą wywoływać tego typu objawy, a jeżeli chcielibyście się dowiedzieć czegoś więcej, zwłaszcza jeżeli chodzi o na przykład tak zwaną przygodę życia po zawale, zapraszam Was do swojego dedykowanego kursu, który znajdziecie na stronie internetowej doktor stent kropka p l. Pozdrawiam wszystkich, dobrego dnia.